Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mojego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd idę. Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Oto słowo Pańskie.
Dzisiejsza Ewangelia na powrót zabiera nas do wieczernika, abyśmy na to wydarzenie spojrzeli z perspektywy zmartwychwstania. Ta perspektywa wszystko zmienia. Warto na różne trudne sytuacje w naszym życiu, które przyszło nam przeżywać, spojrzeć właśnie z tej perspektywy. Bo nie wystarczy znać Chrystusa jako niezwykłego nauczyciela, mistrza, czy nawet cudotwórcę. Trzeba nam poznać Chrystusa jako tego, który umarł i zmartwychwstał, więc żyje.
Jezus przyszedł na świat po to, aby objawić Boga. Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Bóg jest tajemnicą. Jest niewidzialny, niedotykalny, przekraczający wszelkie nasze pojęcia i wyobrażenia o Nim. Ale jest tajemnicą, którą chce, aby człowiek poznawał, odkrywał. W człowieku od zawsze było odwieczne pytanie o Boga, o Jego tajemnicę, o to, kim jest ten, który jest. Cała historia zbawienia to historia o tym, jak Bóg pragnie odsłonić, objawić swoje oblicze. Pragnie, aby człowiek poznał to oblicze. Poznać w języku biblijnym to nie tyle zdobyć jakąś informację czy wiedzę o kimś, ale poznać to znaczy wejść w intymną relację, więź, w bliskość, w komunię. Jest to możliwe w Jezusie Chrystusie. Jezus przyszedł, aby objawić Boga. Ukazuje niewidzialnego Boga. I nie tylko przez swoje słowa, ale przede wszystkim przez to, kim On jest, że jest Synem. To znaczy, że Bóg jest Ojcem. Trzeba nam odkryć tą intymną więź, relację, która istnieje między Synem a Ojcem, do której my jesteśmy zaproszeni. Jezus objawia nam niewidzialnego Boga nie tylko przez swoje czyny i przez swoje słowa, ale przede wszystkim przez swój krzyż i zmartwychwstanie. W tym wydarzeniu odsłania nam coś z niewyobrażalnej tajemnicy Boga. W krzyżu objawia nam Jego miłość bez granic, Jego miłosierdzie, które nie oczekuje wzajemności, troskę o zagubionego człowieka, życie, które jest silniejsze od śmierci. Chrystus przyszedł, aby pokazać, kim jest Bóg i jaki On jest. I od tego momentu nie można nic o Bogu powiedzieć, nie mówiąc o Jezusie z Nazaretu. Jezus powiedział: w domu mego Ojca jest mieszkań wiele. Idę przygotować wam miejsce. Można byłoby się uśmiechnąć i zapytać, czy przypadkiem Jezus nie zakłada firmy deweloperskiej i po drugiej stronie nie buduje komfortowego osiedla, w którym jest przygotowany dla nas wygodny apartamencik? Nic bardziej mylnego. Dom To niekoniecznie miejsce, gdzie są ściany, okna i dach. Dom to niekoniecznie budynek. Dom to atmosfera, relacje, więzi, bliskość. Wszyscy za tym tęsknimy. Tęsknimy za takimi relacjami, w których jesteśmy całkowicie przyjęci i zaakceptowani, tacy, jacy jesteśmy. W ubiegłym tygodniu rozmawiałem z mamą sześcioletniego Dominika. Dominik to nasz parafianin, który urodził się z krótszą nóżką. Przechodził wiele operacji, jeszcze wiele przed nim. Po tych operacjach chodził w specjalnej ortezie, która wyglądała jak nóżka małego słonika. Któregoś razu na spacerze starsza pani powiedziała: ojej, jaki nieszczęśliwy chłopiec. Na co Dominik uśmiechnął się i powiedział: proszę pani, ale jestem bardzo szczęśliwy. Mam kochającą mamę, tatę i jeszcze teraz małą siostrzyczkę, a lekarze włożyli mi, mi tu w nóżkę taką magiczną śrubę, która wydłuży moją nóżkę. Ja jestem bardzo szczęśliwy. Dom to relacja. Bóg przygotował dla nas dom. To znaczy w Bogu są relacje, więzi, wspólnota. Człowiek współczesny to człowiek bardzo samotny. Wszyscy tęsknimy za takimi prawdziwymi, głębokimi relacjami. Nie powierzchownymi i płytkimi, ale takimi, które dotykają nas wewnętrznie, które dotykają naszego serca. Za takimi relacjami tęsknimy, do takich relacji, do takiej więzi jesteśmy zaproszeni. Ewangelia zaprasza nas, abyśmy spojrzeli z perspektywy zmartwychwstania na wieczernik. A atmosfera tam była ciężka. Apostołowie byli przerażeni. Wyczuwają, że zbliża się godzina śmierci ich mistrza. Co więcej, myślą o własnej śmierci. Jezus dwukrotnie w czasie tej rozmowy mówi: niech się nie trwoży wasze serce. Jakie jest lekarstwo na lęk? Jakie jest lekarstwo na strach? Na lęk przed tym, co nieodwracalne. Na lęk przed śmiercią. Jezus mówi: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Jezus nie mówi: panowie, jest droga wyjścia z tej sytuacji. Nie mówi, jest prawda o sytuacji, w której się znaleźliśmy. Jest życie, o którym wam opowiem. Jezus mówi: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Lekarstwem na lęk nie jest wiedza, nie jest informacja, ale obecność. Jezus mówi: ja jestem z wami jako droga, jako prawda, jako życie. Oferuję Tobie swoją bliskość w każdej sytuacji Twojego życia. Jestem z Tobą. Ja jestem z wami. Ja jestem drogą. Co to znaczy?
Jest to podstawowe egzystencjalne pytanie każdego człowieka. Dokąd to wszystko zmierza? Jaki sens i cel ma moje życie? Czy podjąłem dobre i właściwe decyzje? Czy gdzieś się nie pogubiłem? Dokąd zmierza całe moje życie? Jeżeli chcesz wiedzieć, czy jesteś na dobrej drodze, jaką jest Chrystus, to musisz pamiętać, droga Chrystusa jest wypełniona służbą i pokorą. Zadaj sobie pytanie, dla kogo żyjesz? Kogo kochasz? Komu służysz? Pokora nie polega na tym, aby myśleć o sobie źle. Pokora polega na tym, aby myśleć o sobie mniej. Niektórzy mogą powiedzieć, ale jestem słaby i potykam się o własne grzechy. Przewracam się o własne słabości. Lepiej jest iść dobrą drogą kulejąc, niż biec bezdrożami. Ja jestem drogą. Ja jestem prawdą. W języku semickim, w kulturze semickiej prawda była nie tyle związana ze zdaniem, zdanie prawdziwe czy fałszywe, ale prawda była związana z osobą. Jest również taka konotacja w języku polskim. Prawdziwy lekarz, taki, który naprawdę troszczy się o swoich pacjentów. Prawdziwy nauczyciel, prawdziwy przyjaciel, taki, na którego zawsze można liczyć. Prawdziwy ksiądz, taki z powołania. Ale to dotyczy również każdego z nas. Prawdziwy mąż, prawdziwa żona, prawdziwy ojciec. To znaczy, czy moje decyzje i wybory gdzieś nie zaprzeczają temu, kim jestem? Czy nie ma we mnie jakiejś dwulicowości, dwoistości? Tu nie chodzi o to, czy ja mogę spojrzeć sobie w lustro, ale chodzi o to, czy nie jest mi głupio spojrzeć na krzyż. Krzyż weryfikuje prawdę o nas. Święty Augustyn kiedyś powiedział: spotkałem w życiu wielu ludzi, którzy kłamią, ale nie spotkałem ani jednego, który chciałby być okłamywany. Ja jestem życiem. Wszyscy, jak tutaj jesteśmy, tęsknimy za życiem prawdziwym, pełnym, sytym, szczęśliwym. I gdzieś wikłamy się w nasze grzechy, których konsekwencją jest śmierć. Wybieramy jakieś substytuty życia, które dają nam poczucie chwilowej przyjemności, a potem pozostawiają pustkę i niedosyt. Prawdziwe życie możliwe jest tylko i wyłącznie w komunii z Bogiem. On jest źródłem życia. On ma w sobie życie. On nie ma w sobie grzechu. Jeśli żyjesz w komunii z Nim, w jedności z Nim, masz życie silniejsze niż śmierć.
Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Chrystus oferuje mi i Tobie swoją bliskość, swoją obecność na każdym etapie, w każdym wydarzeniu naszego życia. On chce być normą naszych decyzji, naszych wyborów. Bez odniesienia do Chrystusa moje i Twoje życie powinno być niezrozumiałe dla tego świata. Ludzie, patrząc na nas, mają powiedzieć: skoro Ty tak żyjesz, skoro Ty tak postępujesz, skoro potrafisz kochać nieprzyjaciół, cierpliwie znosić krzywdy, to niemożliwe, żeby Bóg nie istniał. Ludzie, patrząc na nas, jaką my jesteśmy wspólnotą, mają prawo oczekiwać, że zobaczą w nas oblicze Chrystusa. Módlmy się dzisiaj na tej liturgii, aby Chrystus był dla mnie i dla Ciebie jedyną prawdziwą normą, punktem odniesienia, z którą weryfikujemy nasze życie. I o to się módlmy. Amen.